Znowu Daddy Duo! Ja i Murcik, co jest?
Znowu te cukierki.
Co jest?
Ja pierdzielę, te cukiery.
Tak, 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 gotujmy się, no, no.
To ja.
Wzięli się na Ewronika.
Mm.
Trzy fragi aż, wow.
Trzy fragi. Czy mogę poprosić o pozycję końcowe wszystkich?
O dwa.
Medbay.
Elektryk.
Wyjście z komunikacji do storage'u.
Czekaj, czekaj, kto powiedział Medbay?
Ja powiedziałam, ale znaczy nie Medbay, tylko korytarz przy Medbayu. Szłam do kafeterii.
No to ciekawe, bo ja cię widziałem jakiś czas temu na dole, to byś bardzo szybko przeleciała na górę.
Może Murcik zna tajniki teleportacji.
Nie, no ja byłam, no może znam tajniki teleportacji.
A którędy się do, dostałaś na górę?
No,
Do Medbaya, do korytarza?
Korytarzem.
Marta, nie da się po prostu. Marty, Marty się nie da. Z Martą Marta jest impostorem? Koniec gry. Nie da się po prostu. No i koniec. No i... Dobra, kurwa. Marta, nara.
Wiadomo, bo
Trąba drugi.
Marta.
Trąba mówi, z Martą się nie da, drugi?
To na pewno nie Marta!
Ej, kto tam A S M R robi i żuje?
No, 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 to trzeba wyciszyć, naprawdę.
Sorry.
Wyłączaj sobie po prostu całego Discorda, Jeleni, bo na dopiero gadki włączę.
Dzięki za słupka.
Okej, kto był naprawiać światło?
Ja z... Ja z, z Tichangą.
Ja byłem w O dwa.
A gdzie jest ciało? Bo ja mam podejrzenia.
Gdzie jest ciało?
Ciało jest zaraz przy wejściu z storage'a do tam w stronę elektryka. Na
No to to jest Trąba albo ty.
No Trąba z nami łaził i z Frizem, to się ze mną i z Frizem.
no, ja, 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 ja nie pobiegłem, ja nie pobiegłem za wami.
No i to jest Trąba. A gdzie pobiegłeś?
Ja, ja pobiegłem do nawigacji zrobić zadanie.
A czemu nie naprawić światło?
O, to jest obok O dwa, to widzieliście się?
a a po, A, a po co mam, a po co mam biec, w sensie po co mam biec, po, po co mamy biec w pięć osób naprawiać światło? W sensie ja już nieraz biłem tak, że jak biegłem naprawiać światło, to ja klikam, ktoś klika i chłopie nie da się naprawić światła. Więc ja, ja jak widzę, że dwie, trzy osoby biegną naprawić światło, no co mi to da?
To w sensie dla mnie to nie ma sensu.
No, Trąba wybiegał z nami jako ostatni z admina, mógł zabić i nawet pobiec na tą górę, nie?
Ale pobiegłem na prawo. Ja pobiegłem na prawo do komunikacji.
No, tego Fraga, tego fraga na, prawo, na pewno nie zrobił Stichanga, na pewno go nie zrobił.
Freeze,
No
Stitchanga i Freeze, wy się wykluczacie.
Tak.
A Gęsi, Gęsi gdzie byłeś?
A Gęsi gdzie był?
Ja po, po prawej stronie.
O dwa. No to Trąba.
Trąba.
Albo Trąba, albo Gęsi, albo Torek, nie?
Albo ja.
Ja Gęsiego nie, ja Gęsiego nie widziałem, ja chcę się to obronić. Ja Gęsiego nie widziałem całą grę. Freeze i Stichanga pobiegli naprawić, to jest prawda. Biegałem z nimi po adminie i nikt tam nic nie zrobił. Pobiegłem sobie do nawigacji zrobić zadanie i tyle. I widziałem, Wojtas widziałem, że pobiegł za nimi.
Mi się wydaje, Trąba, że się wygadałeś w poprzedniej rundzie, bo powiedziałeś, że jak Marta
Ale ja nie powiedziałem nic o Murcik, ja powiedziałem tylko, że...
Że się z nią nie da, to jakby ty był z nią w teamie.
Ale nie powiedziałem czegoś takiego, nie powiedziałem zdania.
Powiedziałeś, powiedziałeś.
Nie, powiedziałem, że Murcik jak jest impostorem, to wtedy się, się z nią nie da. Ale powiedziałem po prostu, że się z nią nie da, no i tyle.
No.
Że zawsze się przyznaje.
Blisko.
Że zawsze się przyznaje, bo Mur... za każdym razem Murcik jak jest impostorem, to się przyznaje, no każdy mógł to powiedzieć.
No.
Murcik po prostu się przyznała i tyle, no.
Możemy, czekajcie, możemy tak naprawdę jeszcze wywołtować trąbę i grać dalej, nie? Ewentualnie.
Jak najbardziej.
I możecie potem mnie i Gęsiego wywołtować.
Pam, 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 G G. Nice.
Nie no, ale ja nie powiedziałem nic takiego o Marcie. Ja słyszałem, nie powiedziałem takiego
Powiedziałeś, powiedziałeś.
Nie da się.
zdania.
Tak, tak, tak.
Ale- ale to nie było-
Powiedziałeś, Mati, zdanie. I one było tak sto procent, że z nią jesteś
Ale to nie było, właśnie, kurwa, to się to zrozumie, bo właśnie to nie było takie, ja powiedziałem tak o po prostu, bo Marta zaczęła się od razu śmiać i skomentowałem sobie, że Boże, jak jest Marta, to się nie da.
Szczęścia życzę.
Co jest w ogóle? Czemu jestem znowu impostorem? Specjalnie pod streama. Kocham tą grę.
Wow.
Wow.
No bo poczekajcie, poczekajcie.
Czy ja mogę zagrać w grę?
Kamil, ale czy, czy damy koledze powiedzieć, czy nie damy?
Can I play the game?
Damy. To ja.
Do, dobrze, że wiemy kto. Super trąba, super.
Nie no, nie no, szczerze, nie będę się bronił, bo nawet mi się nie opłaca, w sensie wiem, że i tak nie miał szans.
Okej.
Druga sprawa jest taka, że, e, że po
Okej.
No to nie tak, że tylko Jacob cię widział?
prostu... Nie, ja, wło- ja wyłączyłem światło i wszyscy, i wszyscy uciekli po prostu, więc uznałem, że zabijam sobie Wrona i nagle przyszedł Jacob.
Torek, na kogo Torek, na kogo zwołtowałeś?
Wydaje mi się, że to nie trąba.
No trąba.
Nagle przybiegł Jacob.
Nie, to nie trąba.
Trąba, nie wiem, co druga,
Ja, to na pewno J- Cyber Jacoba.
druga gra identyczna, druga gra identyczna, Trąba.
Tak?
Wcześniej byłeś też z Evronem, robiliście ten sam quest w poprzedniej. I też do was dobiegłem.
A ja nie zabiłem Evrona w poprzedniej grze, nie zabiłem Evrona w poprzedniej grze.
Ale, nie, zabiłeś mnie, ale zrobiłem to samo. Ja zawsze robię tak, że się wracam, bo jak ktoś robi upload, mówię dwie osoby, okej, wrócę się zobaczyć. Wracam się zobaczyć, trąbeczka stoi przy ciele.
Dobra, dawajcie na Jacoba.
Okej, siema. No, trzeba zwołtować. Jak wtedy Wojtek, nie? <laughs> Wojtek ci dał takiego wołta pięknego na Freeza.
Jak ktoś na trąbę, wiadomo, że jest impostorem.
No to...
Stinchanga jest drugi, pozdro.
no.
Nie, no nie dało się.
jest za wołt?
Chciałem, chcia, myślałem, że pobiegną, wszyscy pobiegli na prawo, uznałem, dobra.
No, Freeze mówił,
Jak Karol mówi, to trzeba.
Zabijamy Evrona.
Przepraszam, przepraszam.
No, ale zmarnowałem, ale... No, ze Stinchango byśmy tego nie ugrali. Na, na Torka, Jacoba i na Evrona nie da się.
Ja muszę mu włączać te, bo... <laughs> Co on zrobił, kurwa? Co
Dobra, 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 ja już mogę powiedzieć, ja już mogę powiedzieć. Czy ktoś chce się przyznać? Kolega, który teraz był reaktor, on biegł sobie w stronę reaktora, poszedł jednak do security i wskoczył wenta w security. Kolega, czy nie?
To był zielony czy jasno-niebieski?
A był jasno-zielony, który przed chwilą na mnie zwołtował. Tak, ja jesteś szefem po prostu, nie?
Ja nie wiem.
Ja nie wiem, jest.
Nie no, ale ja muszę uważać na Jacoba, bo Jacob zawsze się wraca. Już to zauważyłem, no.
Ale takie pytanie, jak się z tych wentów korzysta w ogóle? Potem jak się przeskakuje do następnego?
Strzałeczkę masz taką i tam wychodzisz E, albo po prostu.
Ale- Ale jak to, jak się tam teleportować? Co trzeba kliknąć, jak już jestem w wencie?
No strzałkę, jak jesteś
I spację jeszcze raz.
Strzałkę.
I spację jeszcze raz.
Strzałkę sobie wybrać miejsce?
No czyli co, Jacob, tak?
Tak, tak, no.
Tak, Jacob, Jacob.
Tak,
Wszyscy Jacoba.
ja No i git.
wszyscy.
<laughs> Co to są za gry w ogóle?
Nie no, ja chciałem zabić Ewronika szybko, szybko z gierki wyeliminować, ale no ten Jacob się wrócił, tylko Jacob się wrócił. Wszyscy pobiegli, mówię, dobra, jest git.
No to mogłeś jeszcze walczyć, jak tylko Jacob mógł cię potwierdzić.
No tak,
Słuchajcie, jak przeżyję pierwszą rundę, jestem impostorem, wywołtujcie mnie.
Ale to- to by- ale to by wyrzucili mnie. To by wyrzucili mnie wtedy. Później. Wyrzucili Jacoba,
Ej, jak Jacob
Tak,
mnie.
Jak znaczy- Jak Evron będzie żył, znaczy jest impostorem.
zaufałeś mi w pierwszych trzech sekundach, nie?
No,
A, można mnie wywołtować, jak pierwszą przeżyję.
Plus one, plus one.
To karta razem, to się nie, to się nie, to się nie, to się nie dzieje. Nie ma prawa się wydarzyć.
Ciemny brązowy, ciemny brązowy, ciemny brązowy, ciemny brązowy, ciemny brązowy, to jest.
Żyję!
Uuu.
Żyję.
Powiedz mi, Karolu, przyjacielu serdeczny, jak to jest się po ciele przebiec?
Tak.
Kolego Tego.
Można.
Można Byłem w security, tyle powiem.
Jak jest po ciele? Okej, no i co?
No i wbiegałeś, a obok ciało sobie leży, no!
Kurde, powiedziałbym, że...
Moment, moment, bo ja jestem teraz e, w Lower Engine.
A gdzie było ciało?
Co?
Security podobno.
Czy ktoś potwierdza, że... Nie, nie w security, ja z security widziałem, no kurde, wydaje mi się, że to było... Nie, To, to, pra, prawa dolna kamera, co, co widzi prawa dolna?
No moment, Byliśmy z prawej strony.
To tam ciało widziałem na prawej dolnej kamerze, prawy, prawa dolna kamera. Pra, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Co to jest za miejscówka na kamerze? No ja też nie wiem. Co widzi prawa dolna
E, Byliśmy strasznie dużo osób z prawej, robiliśmy, ja robiłem strzelankę i później jako pierwszy w ogóle zbiegłem w dół i pobiegłem sobie przez storage.
Nie, no, no. Miałem na jednym ujęciu ciebie i żółtego po prostu, martwego żółtego. W sensie miałem ciemnobrązowy kolor, nie zobaczyłem Niko, ale zobaczyłem ciemnobrązowy kolor.
No nie, ja teraz skończyłem w Lower Engine, jestem w Lower Engine.
Czy, czy, czy ktoś go potwierdza tylko?
Nie, ja nie.
Aha, okej. A dobra, ostatnie pytanko, jeszcze, jeszcze Wojtek, Wojtek, Wojtek. Końcówka twojej rundy, bo też mnie bardzo zaciekawiłeś.
Wojtuś, co się tam wydarzyło?
Wojtek?
A, zetki nie wciskam. My się złapaliśmy tam z tego medbaya, nie? Ja wyłaziłem z weaponsów.
No tak, A co robiłeś? W Medbayu?
Tam miałem zadania.
No jakie, jakie?
Na tym wielkim, okrągłym czymś, nie wiem jak. Nie pamiętam.
No i co tam się działo?
Właśnie Przysięgam ci, że nie pamiętam, co za rzecz robiłem, ale w tym wielkim, okrągłym czymś, nie pamiętam co to było.
A. Aha, okej, to ja mi się wydaje, że tak, Friz sobie zabił kolegę Jeremiego, oczywiście mogę się mylić, ale widziałem go na jednym ujęciu y, z, z, z Jeremim.
Nie, nie wiem czemu, nie wiem czemu mówisz, że to byłem ja, bo...
Kurde, widziałem ciemnobrązowy, jeżeli się mylę, Karol, to jest totalnie mój throw, nie? Ale wydaje mi się, że cię widziałem i potem biegnę sobie, a Wojtuś wybiega też z Medbaya, tak dziwnie wybiega sobie po prostu z Medbaya, bo wydaje mi się, że no musiałby jakkolwiek gdzieś mnie minąć, a teraz jeszcze chciał, chyba się dało przez chwilę, że się my minęliśmy jakby przechodząc, a nie, że wybiegał z Medbaya, więc mi się dało, że też jakiś węcik, ale no mogę się oczywiście mylić.
Nie, nie. My się złapaliśmy stary, ja wychodziłem z Medbaya i wychodziliśmy razem w stronę kafeterii.
Nie, okej, to w takim razie my bad, to To- Tak, okej, okej, to w takim razie tutaj nie jestem pewny, ale co do Friza, no widziałem go na jednym ja
I później w lewy górny róg kafeterii
To skip, ja skipuję.
wołtuję i możecie
Ja nie wiem, ktoś... Nie wiem, ja skipuję.
Ja chciałem te kamery się nauczyć sprawdzać, nie wiem gdzie to jest.
Security, po lewej. Ja akurat wszedłem na kamerę i w tym momencie to był taki... No, no nie. Dobra,
Security są te kamery? Okej.
To jest taka sama kamera jak w adminie?
To jest taki komputer.
No dobra. Ja niestety nie widziałem nic, co się dzieje w, działa w poprzedniej rundzie. O kurde, reaktor. Nie no, chłopaki chyba naprawią, co? I hope so. No dobra, na prawo? Nikogo nie było w ogóle na prawo. Szybkie kabelki, pyk. A na kamerach ktoś siedzi. Co jest? Czemu są trzy osoby na kamerach w ogóle? Co jest? Coś mi tutaj nie pasuje. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nic nie widziałem podejrzanego w tej grze. Chyba że Gęsiego teraz, który strasznie długo robił zadania i nagle zaczął robić to zadanie co ja.
Czerwony wyszedł z wenta.
No czyli by się zgadzała moja teoria.
Ej, dobra. Dobra. Co, co jest grane? Że robię sobie download z Torkiem. Zrobiłem download i widzę, jak tylko ciało opada.
Ej, wbiegam do admina i trąba stał przy ciele.
Ej, co ty, Wojtek, teraz powiedziałeś, kurwa, za głupotę? Nie, no po prostu Nie, no Wojtek, co ty teraz powiedziałeś?
Wojtek jest mordercą!
To by się zgadzało, bo on przy Frizie powiedział coś takiego, ty no nie wiem.
A, bez kitu.
Wojtek, jakbyś to powiedział inaczej, to może by ci uwierzyli, ale nie ma szans.
No i ma Wojtek i Friz.
Wojtek, co ty teraz powiedziałeś?
Nie wiedziałem, to
Co ty teraz powiedziałeś?
Naprawdę?
Ojej, oj.
Nie widziałem, że dwóch ludzików było, myślałem, że tam jeden człowieczek stał.
Jacob, przestań mi pisać o tej Marcie na P W, no ja pierdzielę, chcesz to do niej zagadaj.
A?
No i się speszyłem.
A, no i chłopie, no i po sprawie, no i po grze.
No i pozamiatał mnie.
No, mówi, podkręć trochę atmosferę, podkręć, podkręć. Nie będę, no grałem.
Oj, Wojtuś, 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 Wojtuś.
No i właśnie podkręciłeś.
Byłem pewien, że tam jedna osoba stoi.
<laughs> Dobrze, Karol, tak, dobrze, Kamil, tak jak się mówisz.
Tak sobie staliście.
No to nie robiłem tego zadania, nie wiedziałem, co tam kliknąć. Ej, dobra, ja w ogóle mam full tych. Więc biegam chyba gdzieś z ludźmi. Mhm. Dobra, to jest ktoś, kto nam zamknął drzwi. Kurde, jedna osoba impostorem, no niedobrze, niedobrze, niedobrze. To nie jest takie proste do ogarnięcia. Dobra, biegnę z Murtą. Może się dowiem coś od Murty.
Rozumiem, że przede mną zreportowałeś, tak?
Dobra, to chyba jest Karol, w ogóle go z nami nie było.
Nie,
Karol albo Gęsi.
Skinczanga się gdzieś tam. Albo Gęsi, albo Gęsi, albo
Karol albo Gęsi. Albo
Wiemy, że to jest
Gęsi.
Gęsi.
Karol. Po prostu wiemy, że to jest Karol.
Nie, ja Karola widziałem obok mnie biegał i nie
Z Ewronem i Jacobem i Murcik zbiegaliśmy prawie cały czas.
Nie, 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 nie.
Murcik, Stromba, Jacob, ja,
Ja już zwołtowałem.
Jak ja?
Clear.
Jak ja?
Freeze albo Gęsi, Freeze albo Gęsi.
Karol,
Jak ja, jak
No, to już
Karol, jesteś po pierwszej rundzie.
ja?
sprzedany.
Karol.
Ja, to jest, to jest dramat. Panowie, poczekajcie,
<laughs>
Ej, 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 poczekajcie, poczekajcie
zanim zagłosujecie.
Panowie!
chwilę, poczekajcie chwilę, niech każdy się wypowie.
A już zagłosowaliśmy na Friza wszyscy.
No, już tak.
A bez sensu, on obok... Nie wydaje mi się, że to jest on.
No to niszczymy ciebie w
Nie wiem.
Gęsi, powiedz mi, ile ci zapłacił.
następnej.
Jak to ci nie wydaje, że to jestem ja?
Gęsi.
Przecież to oczywiste, że to jestem ja.
Adam, Adam!
Ale Karol, zabiłeś na kamerce, prawda?
Nie wydaje mi się.
Ja jestem zawsze w innych miejscach, ja to zawsze...
Yy, nie, nie, nie. Musiałeś włączyć idealnie, wiesz?
Włączyłem idealnie, dokładnie taki był mój timing. To było tak unlucky dla ciebie. A wiesz, problem było to, że jedyny kolor, który się jeszcze zgrywał jakby z tym, że mogłem się pomylić, to byłem ja sam.
Adam, a właśnie wierzysz.